Idealnie, słuchajcie, idealnie pod tego pika. Wysokie overale tutaj puściłem, bo 8-9, 8-8, 8-8, 8-5 i potem pozostały już 8 czwórki. Zobaczymy, czy będzie warto. Zobaczymy, czy będzie warto. Let's see. Zobaczmy tego potężnego pika. Czy jakiś UCL tutaj się pojawi? Ta. Co to jest za pik w ogóle? Co to jest za pik w ogóle? Jezus Maria, tylko zmarnowałem foder, nie? Dalsza część zmagań z Polakami, słuchajcie. Czesław Michniewicz, tutaj brakuje kontraktu, także ja mu 34 jednak kontrakty, mecze kontraktowe dodam. Zaufam Czesławowi Michniewiczowi. Mam nadzieję, że wyciągnął wnioski z zarządzania tą drużyną, bo było kilka niedoskonałości, jeśli chodzi o te pierwsze 9 spotkań. Spokojnie można było to wycisnąć dużo, dużo więcej. Myślę, że co najmniej takie 8-1. Tego można było wycisnąć. Nie mówię, że bez porażki, ale 8-1 byłoby tutaj dosyć sprawiedliwe. A tak, no cóż. Dobra, Alisson, Baresi, okej. To jest skład do pyknięcia. Oczywiście pod warunkiem, że Havertz nie wrzuci super piłek ze swoim playstylem plus, co jest oczywiście możliwe. Ewa Pajor! Brawo, ładnie poklepane teraz. Ewa Pajor! Świetnie. Dobra. To chyba będzie szybka dezercja. To będę zadowolony, dobra. No ale dobra, mecz po meczu. Mecz po meczu, słuchajcie, mecz po meczu. O, ale tam Mbappé. Jak już widzę Mbappé, to <laughs> to już boli to moją defensywę, serio, nie? Już człowiek jest delikatnie zniesmaczony. <laughs> Ewa Pajor! Świetna zielonka teraz. Siedzi to. Pójdzie wrzutka. A nie poszła. Ale i tak znalazł to podanie. Kurczę. Myślałem, że jak użyję podwójnego pressingu kolegi, to jest szansa tutaj, że nie znajdzie tak łatwo tego podania. Dobra, jednak po prostu nie ma co odpuszczać, bo nie pokryją tak dobrze ci zawodnicy. Kamek nie pokryje. No. Co ja tu mogłem więcej zrobić? Naprawdę ciężko mi sobie wyobrazić, co mogłem więcej zrobić w tej sytuacji. Brawo, Smolarek. Bardzo ważny gol. Każdy ją tak samo zrozumiał. A i będzie gol. Brawo, Piątkowski. Nie spodziewałem się, że wygrasz pojedynek biegowy z Mbappé, ale git. Smolarek! Pięknie. Brawo. Niestety, Ribery. Szkoda, że na czerwonym. No musiałem spróbować to zgrinować, bo bez greena to by nie siadło bez szans. Brawo, Szymański. Wreszcie my strzelamy w 91. Tylko problem jest taki, że jesteśmy zajechani w tej dogrywce. Zajechani, totalnie.
Brawo! Ale wjechał! Smolarek! Akcja marzenie! Dynamiczne wejście w pole karne. <laughs> I tu nie wiem, co bramkarz porobił, ale ważne, że gol. Dobra, koniec, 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 koniec. Jest! Ale wyrwany teraz meczyk. Ale wyrwany teraz meczyk. LZS Krzatka. Krzatka Puchatka. <laughs> O Jezu, co to za skład? Złoci zawodnicy. Ej, dobra, to jest szansa dla nas. No i tak lepsi od Polaków, ale... Nie, nie, nie wychodź, tak? Gramy, wyka. Dobra, no w końcu, no w końcu, w końcu, FK. Let's go. Smolarek teraz, bomba. Wyklepane, no w końcu, ale... Jeszcze bym poszukał tutaj jakiegoś dodatkowego strzału z dystansu, żeby trochę rozruszać rywala. Dobra, wrzutka niestety. Bardzo ładnie zagrał teraz do Griezmanna rywal. Ale ładnie to zagraliśmy. Ale ładnie teraz to zagraliśmy. Świetny pas do Ewy Pajor. Ewa, dupi! Ewa! W końcu obudziła się. Jest. Wreszcie spokój, słuchajcie. Kurde, dobra wrzutka. I to ja nie mam nic do powiedzenia, bo ja tam nawet się przyłączam przecież. Oj, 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 oj. Jak to przydryblował Perisic? Brawo, Lewy. Brawo, Lewy. W międzyczasie 9-3 bilansik, więc jest okej. Alisson. Złoty Kunde, złoty Van Dijk. Dobra, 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 dobra. Czujemy być może szansę tutaj. Wietrzymy swoją szansę. O! Chciałem powiedzieć brawo, Robert! Dlaczego to nie siedzi? Przecież on ma zwykły playstyle Trivela. Jeszcze takie super podkręcenie dał. Przestrzelony pomysł. Ojej, <laughs> Kamek, co do piły. Ale dobrze, że to złapał być może Virgil, bo to jest szansa tak to przypresować. O tym mówię właśnie. Zielu musi dać lepszą. Dobrze, Lewy! I to jest, zobaczcie, że to wszystko jest konsekwencja. Ja czułem to, że gościu nie nacisnął L1, R1 i nie przepuścił tam piłki na skrzydle, żeby sobie wykopać od bramki, to będzie problem przy jego wyprowadzeniu, przy jego poziomie wyprowadzenia piłki. Aj, no próbujemy tych trivelek <laughs> Robertem. Czasem już z absurdalnych wręcz pozycji, prawda? Dobra. Źle sobie wypuścił. Ładnie. Brawo, wreszcie. Wreszcie kapitalnie.
Lewy. Wykończy. Brawo, Robert. Nice. Będzie 10-3. Jest 10-3. Cztery mecze teraz z rzędu A nie, właściwie więcej. Bo przecież my mieliśmy bilans 4-3. 6 meczów z rzędu wygranych. Skład przeciwnika. Widzę tutaj Eusebio jest Gullit. Zizu. Dobra. Lekko nie będzie. No. Nie, no nie mogę, ile ja marnuję sytuacji. Jeszcze to teraz ta głupota na czerwony, bo... Agonia, to jest agonia już, nie? To jest agonia już, co się dzieje, dawaj. Gość jeszcze chyba strzału nie oddał, więc dobrze by było, żeby tradycji FIFA stało się zadość. Oddał swój pierwszy strzał w meczu i wiecie. <laughs> I leci z tego brameczka, nie? Za to FIFA kochamy. Aha, no dobra. A dobry przechwyt. Jedziemy! Wreszcie! Włodek! O Jezus, co ja zrobiłem teraz? Dobra, 10. minuta, tu się nic nie wydarzy, nie? Tego. Dobra, trzeba tylko agresywnie pójść i git. Mański jeszcze? GG! 11-3. Trochę odkute, trochę odkute. 13-0 w strzałach. 62% posiadania piłki. Full control. Full control. Full control, ale skład przeciwnika <laughs> naprawdę. Był Eusebio, Zizu, Vini, no on po prostu ich nie potrafi wykorzystać, no. Po prostu ich nie potrafi wykorzystać, no.